Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym omówić pokrótce opcję zaopatrzenia oraz to, w których miejsc w Mozarcie możemy takie zaopatrzenie zweryfikować. Służy to temu, by móc wykonać zamówienia do dostawców na brakujące surowce czy produkty w danym zleceniu produkcyjnym w danych strukturach. Pierwszym miejscem, którym będziemy mieli możliwość tak zweryfikowania takiego zaopatrzenia, jest oczywiście ekran zleceń. I w sytuacji, gdzie wykonujemy bilansowanie właściwe, prawym przyciskiem myszy właściwe bilansowanie, i w sytuacji, gdy wyświetli nam się komunikat, że nie mamy wszystkich surowców dla tego zlecenia i czy wyświetlić bilans surowców, tutaj przejdziemy do tej tabelki z bilansowaniem, gdzie będziemy mieli nasze zaopatrzenie. I w tym miejscu, korzystając z tej opcji, wskażą nam się produkty, których brakuje, w jakich ilościach brakuje i z tego miejsca możemy wskazać kontrahenta oraz wygenerować zamówienia do dostawców. Jest to oczywisty punkt wyjściowy, z którego korzystamy w sytuacji, gdy pojawi nam się komunikat o takim braku w zleceniu. Natomiast drugim miejscem, którym jest, który również jest dostępny na ekranie zleceń, są materiały. W sytuacji, gdy wybierzemy konkretne zlecenie, bez konieczności wykonywania bilansowania po raz drugi czy kolejny, wystarczy to zlecenie poświetlić, wybrać, następnie skorzystać z opcji materiały. I wrócimy do tego samego okienka, które prezentowałam przed chwilą, czyli do naszego okienka z bilansowaniem. I w tym miejscu będziemy mogli również tak samo analogicznie skorzystać z opcji zaopatrzenia i wykonać zamówienie do dostawców, przepisując braki, następnie wskazując kontrahenta i generując zamówienie. Trzecią opcją, którą mamy również do wykorzystania, jest możliwość skorzystania jej w sekwencji prognozy symulacji z panelu zamówień. Wystarczy wejść w zamówienia i tutaj standardowo najpierw pobieramy zamówienia, następnie zamówienie, które mamy pobrane, zaznaczamy i korzystamy z prognozy.
Czyli z tej symulacji, którą nam wykonuje Mozart w celu weryfikacji materiałowej, produktowej, zapotrzebowania na wykonanie konkretnego zlecenia. I wtedy w tej prognozie pojawi nam się w pierwszym okienku nasz produkt, który stanowi centrum naszego zlecenia produkcyjnego, konkretnie do tego konkretnego zamówienia. A gdy wykonamy analizę, przełączy nam się zakładka na zapotrzebowanie i tu pojawią się nasze produkty, których potrzebujemy do wykonania tego zlecenia. W sytuacji, gdy chcemy z tego miejsca zweryfikować zaopatrzenie, należy z opcji zapotrzebowania skorzystać z panelu Zaopatrzenie, który jest dostępny mniej więcej tutaj po środku ekranu. I tutaj analogicznie w ten sam sposób, jak na tym okienku, które przed chwilą Państwu pokazywałam na ekranie zleceń, będziemy mieli dostęp do zaopatrzenia, z którego będziemy mogli wygenerować zamówienia do dostawców. Generowanie zamówień do dostawców, tak jak już było wcześniej omawiane na naszym kanale, to kwestia przepisania braków, które mamy wskazane. Oczywiście, jeżeli skorzystamy z tej opcji, będziemy mieli możliwość wykorzystania zamówienia tej podstawowej, minimalnej wartości, która nam będzie potrzebna do wykonania konkretnego zlecenia produkcyjnego czy w ramach jednego zamówienia. Natomiast zawsze możemy tą wartość ręcznie zwiększyć, podając inną ilość niż ta, którą przepisujemy w ramach braków. Tu jeszcze należy wybrać kontrahenta z listy. Możemy wybrać takiego samego dla wszystkich, bądź zależnie od tego, jaki kontrahent, jaki produkt będzie pochodził z którego źródła, taki wskazujemy w kontrahencie. Następnie generujemy. I pojawił się komunikat, że zostało wygenerowane zamówienie do dostawcy, co jest widoczne w naszym systemie magazynowym. Z racji tego, że dostawców mamy dwóch, wygenerowały nam się dwa zamówienia. Na dzisiaj to byłoby na tyle. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.